Święta, święta i po świętach. Cześć na kanale Axis Libris. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o pewnej serii komiksów, z których mam tylko dwa, przeczytałam tylko dwa, ale jakby one zobrazują całą serię. Jest to seria komiksów dosyć krótkich, które zarówno są, no w sumie są adresowane dla młodszych, ale można je czytać dowolnie, po prostu dla samej frajdy oraz dla poznania czegoś nowego. To jest popularyzujące naukę i wiedzę o naukowcach seria komiksów. Tutaj mamy taką, taką, taką jakby przedmowę, takie właśnie wyjaśnienie. Seria Najwybitniejsi Naukowcy, to jest w ogóle hiszpańska produkcja, ma przede wszystkim przybliżyć historię nauki najmłodszym czytelnikom, a także wzmocnić rolę komiksu jako narzędzia edukacyjnego. To mi się w ogóle bardzo podoba, taka rola, taka inicjatywa. Koncepcja serii wyewoluowała w dwa tysiące dziewiątym roku z okazji obchodów dwusetnej rocznicy urodzin Charlesa, Charlesa Darwina. Aby wszystkie wątki historyczne nauko i naukowe były zgodne z faktami, zaprosiłem do współpracy doktor Tyrę Lanuzę, znawczynię historii nauki, która zgodziła się konsultować moje komiksy o naukowcach. Dzięki temu mam pewność, że wydarzenia, które przedstawiam w tych albumach, są dobrze udokumentowane. Moim zamiarem jest tworzenie komiksów, które można czytać dla przyjemności. To jest, faktycznie się tu sprawdza, jest to spełnione, ale które jednocześnie prowadzą, wprowadzają dzieci w tematykę najważniejszych dla świata odkryć naukowych i stanowią zachętę do zdobywania i pogłębiania wiedzy. Jest to faktycznie takie popularyzują-, popularyzujące naukę, ale nie ograniczałabym tego wyłącznie do dzieci. Mając trzydzieści lat, czy czytając te, te komiksy, to no, jakby dobrze się bawiłam i doceniam bardzo kunszt tego tworu. Dodatkowo tutaj jest napisane też, że tę serię rekomenduje doktor Tomasz Rożek. Tutaj na końcu jest też od niego takie, takie posłowie, jakby jest opowiedziane jakby w skrócie coś tam jeszcze o głównej postaci z tego komiksu. Jeśli chodzi o, o, o doktora Tomasza Rożka, No, popularyzuje naukę i w ogóle i ym, ten kanał na YouTubie, jakby ja kiedyś też oglądałam go na równi z tymi pozostałymi popularyzatorami, ym, jednak nabrał on dla mnie pewnych kontrowersji, y, ponieważ ym, gdzieś się wypowiedział, on powiedział coś takiego, że no ateizm, coś tam, według niektórych ateizm to jest tylko brak wiary w Boga, ale tak naprawdę to bycie ateistą niesie za sobą cały bagaż jakichś tam pozostałych poglądów, co jest absolutną bzdurą, ponieważ tak nie jest, ponieważ są ateiści tacy i ateiści siacy. I to w ogóle nie narzuca ci niczego. To, że nie wierzysz w Boga, możesz być lewakiem, prawakiem, komuchem, faszystą, czymkolwiek możesz być tak naprawdę. To w ogóle niczego, możesz, możesz wierzyć w duchy, na przykład będąc ateistą, możesz nie wierzyć w duchy, możesz wierzyć w horoskopy, czy, czy w jakieś tam leczenie wkładaniem cebulą do skar- cebuli do skarpetek, cokolwiek. Nic nie jest narzucone poza brakiem wiary w Boga. Więc to był po prostu zasadniczy błąd i ja miałam takie, chłopie, co ty chrzanisz? I napisałam po prostu komentarz, że to nie jest prawda. I po prostu to się okazało, że wokół pana Rożka funkcjonuje jakiś bardzo specyficzny fandom. Um, I po prostu oni się rzucili jak psy obronne, że o, ja się nie znam, on się zna, on jest doktorem, więc on wie wszystko lepiej. Um, no i jakby no, ja doceniam, że on w dziedzinie nauki, w której się faktycznie obraca, na której się zna, no to jest specjalistą i spoko, bardzo fajnie, szanuję. Natomiast jeżeli już się zamierza wypowiadać na tematy, które nie są związane z jego dziedziną, to powinien się jednak troszeczkę bardziej, myślę, doedukować, a nie poprzestawiać tylko ja się dopiero później, dopiero parę lat później się dowiedziałam, że on jest jakiś taki bardziej wierzący i że, i że czy to nie koliduje z jego naukowymi poglądami, coś tam, coś tam. Jakieś takie rozmowy gdzieś widziałam, ale już byłam tym mniej zainteresowana. Natomiast też mm, rozmawiałam i ci komentatorzy w ogóle, co tam się tam wielce bronili go, to dopiero kiedy wysyłałam im dosłowną definicję ze słownika, co to znaczy ateista, to dopiero przestali się tam y, y, stroszyć. Ale nieważne. W każdym razie y, też jeszcze gdzieś tam z innym y, youtuberem, który pro, popularyzuje trochę naukę, y, rozmawiałam z nim gdzieś tam y, i, i no on też powiedział, dał przykład chyba pożarów w Australii? Nie wiem, jakaś była afera z pożarami. I właśnie pan Rożek też miał jakąś swoją wypowiedź na temat tego i ten właśnie ten inny youtuber powiedział, że no jakby no niekoniecznie tutaj ma... Właśnie nie pamiętam dokładnie, czy to chodziło o ten temat. Wydaje mi się, że chyba o ten, ale też nie mam pewności. W każdym razie ten youtuber też powiedział, że no tutaj niekoniecznie ma rację, bo no fajnie by było, jakby poprzestał głównie na tematach, na których się zna, a on ma tendencję do wypowiadania się na wszystkie tematy.
Co po prostu no jest taki celebrycki odruch, ale no to prowadzi na manowce, ponieważ można zacząć chrzanić głupoty. Nie pamiętam, co to za temat był i co tam było mówione, ale w każdym razie z całym szacunkiem do pana doktora Rożka i z całym jakby takim uznaniem, że no faktycznie tu się zna na pewnych tematach, tu fajnie robi jakieś i sam fakt, że popularyzuje naukę, to też za to szacun i duży plus, ale jednak przestałam go oglądać, bo stwierdziłam, że ym, nie będę w stanie do końca weryfikować, na które tematy on się zna i wypowiada się obiektywnie, a na które wprowadza swoje własne poglądy. Yy, więc przestałam go po prostu oglądać. Ale skoro zaangażował się w tę serię i bardzo szanuję, naprawdę, bardzo fajna sprawa, bardzo fajny pomysł. Yy, I jak może już widzicie, ja tutaj wybrałam sobie komiksy dotyczące naukowczyń. Yy, Tutaj są, jest rozpiska, jakie komiksy są tutaj w tej serii wyprodukowane. Jest tak, Darwin, no to jest mój idol z lat dziecięcych, ale już mam trochę rzeczy o Darwinie, więc myślałam sobie innym razem. To tak po prostu, żeby dopełnić kolekcji rzeczy o Darwinie, <laughs> to sobie kiedyś nabędę jeszcze o Darwinie też, ale akurat stwierdziłam, że nie tym razem. Maria Skłodowska-Curie. Pomyślałam sobie, no też to jest ważna postać, ale o niej mówią wszyscy. To jest postać, która jest najgłośniejsza, to jest najbardziej znana, rozpoznawalna postać. Myślę sobie, nie tym razem. Jest też Einstein, Arystoteles. Co do Arystotelesa to mam mieszane uczucia, ponieważ w kwestii jego poglądów nienaukowych, ale bardziej obyczajowych, sam fakt, że katoliccy jacyś tam mędrcy się Arystotelesem inspirowali i wywodzili swoje seksistowskie jakieś tezy też między innymi, tu trochę go spycha na dalszy plan u mnie, ale w każdym razie, razie to tam kij z nim. Einstein, Newton, no to to są takie postacie, które y, są też bardzo, bardzo rozeznane, rozpoznawalne, głośne i tak dalej. Pasteur, no Pasteur jest dosyć ciekawą osobą, y, ale akurat nie było Pasteura na, na tej, y, w tej jakby... Ja to kupiłam w Auchan i tam nie było właśnie w tej, nie wiem jak to nazwać, w tych szafeczkach, rubryczkach, w tej, w tym miejscu, gdzie stały te komiksy, to akurat Pasteura tam nie widziałam nawet. O, w przygotowaniu jest też Galileusz, a tutaj jest też Ada Lovelace, który już mam, więc prawdopodobnie ten Galileusz też już jest. No jest to też ciekawe, być może kiedyś w przyszłości jeszcze sobie skompletuję, ale na razie nie teraz. Jak zobaczyłam, że jest Ada Lovelace, stwierdziłam, że koniecznie to muszę wziąć i zobaczyłam, że jest też Hypatia. Więc no to jest też kobieta nau- nauki, więc stwierdziłam, dobra, zrobimy odcinek o kobietach nauki. <laughs> Także tutaj mamy właśnie Adę Lovelace, yy, która, która była pierwszą programistką, wytworzyła pierwszy yy, algorytm. Yy, I tutaj jest napisana o niej, yy, no jest o jej życiu troszkę i jak właśnie zaczęła wchodzić w ten temat, w jaki sposób się spotkała z tą nauką yy, i dlaczego yy, się za to brała i tak dalej. Trochę takie wprowadzenie po prostu. Te komiksy mają swoją konkretną taką jakby ramę działania. Składają się z takich jakby czterech y, etapów. Pierwszy, najdłuższy, no to to jest komiks. I on nie jest jakiś długi, ale czyta się go nawet fajnie. Y, trochę mi przypomina zarówno rysunkiem, jak i tematyką i sposobem wzięcia tematu. Y, z jednej strony mi przypomina, kiedyś była taka seria Straszna historia. Były takie właśnie książeczki, które tam w sposób żartobliwy, w sposób taki przystępny, komediowy przyswa- przyswajały trochę nauki właśnie o historii, jakieś tam też później były inne dział- działa, działy, to była tam jakaś tam erudycja i tam inne jakieś działy nauki też były. To całkiem ciekawe, mam kilka czy kilkanaście egzemplarzy z tej serii. W każdym razie, no to trochę mi przypominało właśnie, właśnie te, te serie. Oraz jeszcze mi się to też kojarzy z Byli sobie odkrywcy. Coś jest w tym takiego było sobie odkrywcowego. Natomiast ja bym w życiu nie powiedziała, że to jest hiszpańska produkcja. Nie znam się na hiszpańskich komiksach, ale ten sposób rysunku automatycznie przywodzi mi na myśl, na myśl komiks francuski. I ja byłam przekonana, że to jest francuski komiks, ale y, też jakiś tam humor jest pokazany, więc y, bardzo mi się to kojarzyło właśnie z y, komiksem francuskim. Ale tutaj widziałam, że jest to y, tłumaczenie z języka hiszpańskiego. No czyli to jest hiszpański y, twór i bardzo fajny, bardzo doceniam, naprawdę. No więc tak, pierwszy etap mamy komiks, czyli trochę z życia tej, tej osoby, ale bardziej się skupiamy na tych aspektach życia, kiedy ta osoba właśnie wchodziła w ten świat nauki, dowiadywała się nowych rzeczy, dążyła do osiągnięcia swojego jakiegoś tam mm, poziomu, czy, czy tego odkrycia swojego jakiegoś, czy w przypadku Hypatii, no to były okoliczności też historyczne i polityczne, zarysowanie świata politycznego wokół czasów, kiedy funkcjonowała Hypatia, że tam były właśnie te jakieś rozłamy religijne, walka o dominację chrześcijaństwa i rozdział w ogóle na dwa chrześcijaństwa i, i właśnie jakieś tam prześladowania religijne i że takie właśnie były ogólnie klimaty i to było też bardzo tak to na, zarysowywane, że to tutaj mamy takie, ona się skupia na tej nauce, tutaj bibliotekę pokazuje, fascynuje się tym, jara się tym, jacyś ludzie przychodzą do niej, żeby się dowiadywać jakieś rady, czy, czy nawet jakiś gość coś tam budował jakieś astrolabium, konsultował się z nią i, i sprezentował to jakiemuś tam możnowładcy czy komuś i on tak mówił, o, Hypatia to nadzorowała, to mądra kobieta, to musi być bardzo dobre urządzenie, nie? Więc to było takie pokazanie właśnie jej sylwetki, po prostu zarysowanie jej sylwetki w ówczesnym świecie, wtedy kiedy działała. I przy okazji też wyjaśnienie ogólnych jakichś tam innych jeszcze odkryć, na przykład tutaj jak ktoś, kto y, jakiś tam ka- Kali, Kalimach, Zenodot, jacyś ludzie, którzy opracowywali system katalogowania zbiorów bibliotecznych, co jest też bardzo ciekawe. I następną, jakby następnym etapem w tej książeczce mamy kto jest kim w świecie i tutaj głównej przedstawicielki komiksu, tutaj Ady Lovelace, tutaj Hypatii. I tutaj jest opisane też bardzo fajnie, skrótowo, ale przystępnie i zrozumiale, kim są osoby jakby takie bardziej znane właśnie z tych czasów. Czyli tutaj mamy właśnie osoby z otoczenia Ady Lovelace, jacyś inni naukowcy, tutaj też Mary Somerville, która też była jakąś tam matematyczką i tak dalej. Tu kolejni jacyś ludzie, właśnie ten gościu, który robił tą ma- ma- maszynę analityczną, do której ona robiła właśnie algorytm. I są tutaj właśnie przytaczani, no, co oni zrobili, skąd są znani oraz aspekt tego urządzenia, czy tego jakiegoś odkrycia głównego, jakiegoś miejsca, wokół którego się to wszystko dzieje. Co jest też fajne w przypadku właśnie tego opisu postaci, w przypadku Hypatii, tu są wymienione kobiety nauki z jej czasów. Trzy co prawda, ale zawsze to już coś. Nazwiska, o których ja w życiu nie słyszałam. O ile Hypatia jeszcze gdzieś mi się tam obiła o uszy, o tyle w życiu nie słyszałam o Pandrozjon. Pandrozjon, okej. Mm, Asklepigenia i Sozypatra z Efezu. Totalnie w życiu o nich nie słyszałam, więc dowiedziałam się czegoś nowego. Jakieś równe babki, które zajmowały się czymś fajnym i matematyką, filozofią oraz tak jak ona uczestniczyły w życiu publicznym. I, i bardzo fajnie, dobrze wiedzieć, to dowiadujemy się czegoś nowego. Następnym etapem takiej książeczki jest, są szkice. Są szkice, przy czym to jest też bardzo fajne, bo te szkice są opatrzone y, komentarzami. Na przykład tutaj pierwsze postacie, y, pierwsze szkice postaci Hypatii bez grzywki, bo ona tutaj ma taką urokliwą Taką uroczą grzyweczkę ma. <laughs> Bardzo fajnie wygląda. I tutaj jest pierwszy szkic i z taką zaczesaną do tyłu i to też mega mi przypomina francuskie komiksy, jakiś Tintin czy coś takiego. No, w każdym razie są te szkice właśnie z jakimiś tam, też są jakieś wyjaśnienia, na przykład o tutaj Teofil to jest biskup Aleksandrii w czasach Hypatii, Cyryl siostrzeniec Teofila, jego następca na stanowisko biskupa Aleksandrii. Też dodatkowo są wyjaśnione te szkice, kim są dane osoby. Dodatkowo tutaj też przeurocze było to szkice Ady Lovelace i jest tu na przykład jest szkice jej twarzy, jak była młoda, i jest zapisane Ada Ninia. <laughs> Ada Ninia, czyli po hiszpańsku dziewczynka chyba. I tutaj Ada con sombreros. <laughs> Ada w kapeluszach. Że są po prostu oryginalne komentarze tego rysownika, tego autora, który się nazywa Jordi Bayarri? Nie znam. W każdym razie, no i bardzo fajnie jest to, roz, y, rozpisane są właśnie tutaj, widać oryginalne ich y, jakieś uwagi. Y, natomiast ostatnim, o tutaj też jest, szkice ubrań z epoki. Za życia Ady angielska moda wyraźnie się zmieniła. Zależało mi na tym, żeby zaznaczyć różnicę między strojami z okresu regencji i z tymi z epoki wiktoriańskiej. I bardzo fajnie, naprawdę. To doceniam rzeczywiście. I jest tu jakiś, jakaś różnica. Tutaj jest okres regencji, a tu wiktoriański. Widać różnicę. Fajne. Dowiadujemy się czegoś przy okazji spoza temat, spoza kontekstu, spoza tematu. I na samym końcu ostatni etap książeczki to jest właśnie posłowie doktora Tomasza Rożka, który robi ogólny taki skrót już życia, taki ogólny opis, opisanie osoby, czyli no, że tutaj mm, ogromna, o ogromnej roli kobiet w rozwoju nauk ścisłych mówi się dzisiaj głośniej niż kiedyś, coś tam, coś tam. Nieliczne kobiety, takie jak Maria Skłodowska, były wyjątkiem, które potwierdza tę regułę. Ada Lovelace żyła kilkadziesiąt lat przed Skłodowską, nie pretendowała do wysokich stanowisk, była rewelacyjną matematyczką. Kobiet programistek, które w małym palcu miały setki stron kodu, było w historii świata więcej, jak chociażby Margaret Hamilton, główna programistka NASA, coś tam, coś tam. I tutaj jest jeszcze chwilkę o Adzie napisane, właśnie o tym, jak się zapoznawała z budową komputera Babbage'a, Babaż, Babacz, nie wiem jak się czyta jego nazwisko, w każdym razie tego, tego chłopa.
No i coś tam, coś tam. Wzorem był pierwszy w historii program komputerowy napisany przez Adę. Pewnie dlatego jeden z języków oprogramowania zatwierdzonych przez rząd U S A nosi nazwę Ada. A gigant informatyczny firma Microsoft umieściła hologram, hologram z jej podobizną na certyfikatach autentyczności produktu. To jest też coś ciekawego, o czym nie wiedziałam. I są najważniejsze daty, narodziny, pierwsze spotkanie, małżeństwo, przetłumaczenie artykułu o maszynie analitycznej, próba stworzenia modelu i śmierć. Natomiast, i to bardzo fajnie tak jakby kompleksowo wszystko jest wzięty cały temat. Natomiast co jest też bardzo ciekawe w, tej, w tym posłowiu dotyczącego Hypatii, dowiedziałam się, że została ona zamordowana i że ponoć było to na tle religijnym, na, że ona była taka w ogóle tolerancyjna i w ogóle miała gdzieś, jakie miał wyznanie jej uczeń, po prostu chciała krzewić, krzewić swoje tam, swoją wiedzę, naukę i po prostu została zamordowana i mówiono, że ze względu na religię, że to na tle religijnym, natomiast raczej chodziło o wpływy polityczne. I to jest bardzo ciekawa informacja. I to jest rzeczywiście, rzeczywiście pasjonujące. Oczywiście nie mamy tego mm, morderstwa zawartego w komiksie, no bo to jest jednak kierowane głównie dla młodych osób, ale jest to też, no, i jest to takie trochę oddające jednak um, nastrój tamtych czasów, jak na przykład y, mamy tutaj scenę, y, gdzie y, chrześcijanie obalają jakieś tam pogańskie bóstwa i potem mają takie, o, zostaliśmy zaatakowani. No jakby sami zaczęliście, chłopy, sami zaczęliście. Jest też y, przeprowadzony co, coś w rodzaju zamachu na, na tego prefekta. Yy, o, jest coś w rodzaju zamachu na, na tym prefekcie, który był przy okazji doradzał też, znaczy doradzał, radził się u Hypatii, Hypatia jemu doradzała. I to jest pokazane w ten sposób, tutaj jakiś gościu rzuca kamieniem, ten obrywa kamieniem i ma takie iksy zamiast oczu. To jest takie typowo komiksowe. Ale to jest przepiękne właśnie, jak komiks potrafi w tak prosty, przystępny sposób nie dość, że po prostu przekazać nam jakąś wiedzę, jakąś historię, jakieś informacje, to dodatkowo zachęca właśnie do zapoznawania się z tym, bo te zabawne obrazeczki, fajnie pokolorowane, całkiem takie sympatyczne, Po prostu zachęcają do tego, żeby zgłębiać temat. Czytamy pobieżnie to, co jest napisane, ale nagle widzimy, że to jest coś ciekawego i zagłębiamy temat. Więc to jest naprawdę bardzo fajna seria. Jeżeli lubicie komiks, lubicie naukę, ciekawicie się czymś takim, to zachęcam do, do zapoznawania się z tym, do śledzenia. Może jacyś tam nowi, kolejni naukowcy będą tutaj wychodzić w tej, w tej, fajnie to brzmi, w tej serii. Ja też będę to obserwować i y, będę sobie tam co jakiś czas nabywać, może jak pojawią się jacyś, którzy mnie interesują, y, bo to jest fajny sposób na właśnie dowiedzenie się czegoś nowego, jak na przykład tutaj w przypadku Hypatii dowiedziałam się, że została zamordowana. Wow! Ja bym chętnie naprawdę dowiedziała się więcej. Może jest jakiś film albo jakaś książka na ten temat, bo ja szczerze mówiąc nic nie wiem, jeśli chodzi o to, więc jeżeli coś wiecie, dajcie znać w komentarzu, ja bardzo chętnie się zapoznam. No i jeżeli też macie jakieś, nie wiem, spostrzeżenia co do tych komiksów, czy czytaliście je, czy może zamierzacie, może słyszeliście o tej serii, a może w ogóle nie, ale mam nadzieję, że Was zaciekawiłam. Jeżeli cokolwiek macie do powiedzenia, to napiszcie w komentarzu. Jeżeli Wam się podobało, to, to możecie zalajkować i jeżeli jesteście ciekawi kolejnych jakichś komiksów albo książek, które będę Wam tutaj prezentować, to możecie zasubskrybować kanał i będziecie na bieżąco informowani. A no, na razie, no co mogę Wam tutaj jeszcze opowiedzieć? To jest naprawdę bardzo fajne, bardzo sympatyczne i to jest takie małe, krótkie, szybko się to czyta, ale jest tu tyle ciekawych informacji, że do tego będzie się chciało wracać. I jak będzie się coś tam... To jest właśnie to takie kompleksowe, że jak będzie jakiś temat kiedyś, nie wiem, będę z kimś rozmawiać, coś, czegoś, o, o czymś będę potrzebowała sobie przypomnieć, to ja sobie szybko otworzę ten komiks i będę wiedziała na co, nie wiem, jakieś nazwisko, datę, coś takiego, to ja sobie łatwo mogę to znaleźć tutaj. Więc nie, nie, nie ma to, nie jest to gruba książka, w której trzeba by, nie wiem, jakieś tam notatki, nie wiadomo co. To jest krótki komiks, ale bardzo treściwy, nadzwyczaj treściwy i najważniejsze rzeczy się dowiadujemy właśnie z tych komiksów. Bardzo polecam. Fajna seria, to jest seria Najwybitniejsi naukowcy. Mam nadzieję, że pozostałe trzymają poziom. Pozostałe jakby te tomiki tej serii trzymają poziom i no, ciekawa jestem waszej opinii, czy będziecie też czytać te komiksy, czy też to jest taki temat, który was ciekawi i co myślicie o edukacyjnej roli komiksu. Powiedzcie w komentarzu, co myślicie o tym, żeby właśnie w taki sposób przekazywać wiedzę. Myślę, że to jest bardzo fajny pomysł i myślę, że jest to też bardzo skuteczne, ale jestem ciekawa waszej opinii. A tymczasem, no co więcej mogę Wam powiedzieć? Pasjonujące kobiety, pasjonujące tematy i pasjonujące komiksy. <laughs> Papatki!